Który pokochasz.
To jest Graffiti, czyli najważniejsza polityczna rozmowa poranka. Dariusz Ociepa, witam Państwa, witam też naszego gościa. Joanna Mucha, była minister sportu, posłanka Polski dwa tysiące pięćdziesiąt i trzeciej drogi, kiedyś w Platformie Obywatelskiej. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Tęskni Pani za dawną partią i przewodniczącym Donaldem Tuskiem?
Jest mi bardzo dobrze w tej partii, w której jestem i mam wiele sympatii dla partii, w której byłam.
No, te polityczne skrzydła rozwijała Pani przy Donaldzie Tusku.
E, tak, to prawda. Rzeczywiście od dwa tysiące siódmego roku jestem już w Sejmie i to jest rzeczywiście ten moment, kiedy Donald Tusk stwierdził, że więcej kobiet powinno się w polityce znaleźć, ale nasze drogi już się definitywnie rozeszły, więc tak jak mówię, jest, jest mi bardzo dobrze tu, gdzie jestem.
To do tego, czy definitywnie, to jeszcze w takim razie wrócimy. Pani posłanko, co sądzi Pani o interwencji policji w sprawie Joanny z Krakowa, która przyjęła tabletkę poronną? Kobieta oskarża funkcjonariuszy, że w sposób rażący naruszyli jej godność i intymność.
E, wie pan, to trochę trudno znaleźć słowa adekwatne, adekwatne słowa oburzenia do tej, do tej sytuacji. Przypomnijmy, że pani Joanna nie popełniła żadnego przestępstwa, bo zażycie wczesnoporonnej tabletki nie jest przestępstwem. Przestępstwem w Polsce jest pomocnictwo w aborcji, w jakiś sposób nakłanianie, namawianie do aborcji jest przestępstwem. Natomiast pani Joanna nie popełniła żadnego przestępstwa. Funkcjonariusze zdecydowanie w moim, w moim przekonaniu nadużyli władzy wobec niej, zdecydowanie naruszyli jej godność, jej intymność i mam nadzieję, że ta sytuacja po prostu, że, że ten, kto skierował ten patrol i, i, i polecił te, te, te działania, poniesie naprawdę daleko idącą odpowiedzialność.
Policja tłumaczy w komunikacie, że otrzymała zawiadomienie od lekarza o możliwej próbie samobójczej.
Wie pan, odpowiedź jest niezwykle prosta. Jeśli nawet tak było, że oni jechali dlatego, że, cho- że chodziło o próbę samobójczą, to w tym momencie, kiedy się zorientowali, że tam nie ma mowy o próbie samobójczej, że ona nie ma myśli samobójczych, powinni byli natychmiast odstąpić od, od tych czynności. Natomiast to, że oni pojechali z panią Joanną tam do, do, do szpitala, E, proszę sobie wyobrazić kobietę, która jest wyłącznie w, w bieliźnie i jest poddawana przeszukaniu, bo policja następczo, wczoraj były przecież komentarze na ten temat, mówi, że ona mogła mieć przy sobie niebezpieczne e, e, przedmioty. Jakie niebezpieczne przedmioty może mieć kobieta, która jest w bieliźnie? O co chodzi? Jak można w ogóle tak kobietę potraktować? To jest coś niesłychanego.
No niebezpieczne przedmioty albo niebezpieczne środki. No jak rozumiem, mogło też chodzić o kolejne środki poronne, jakieś tabletki.
No ale ona już zażyła tę, tę tabletkę. To gdzie oni się spodziewali, że znajdą tę tabletkę? No, że ona ją wykaszle? No napra- naprawdę, to, ta sytuacja tu e, mam wrażenie, że każda kobieta w Polsce, e, każda kobieta w wieku rozrodczym poczuła, że może być e, ofiarą tego typu szykan, e, tego typu represji.
No właśnie, a z czego pani, z czego pani zdaniem to wynika?
Wynika to z, Wiesz co, wie pan co, ja naprawdę nie wiem, jak, jak to odpowiedzieć, bo, bo, bo ja, ja nie jestem w stanie tego zrozumieć, żeby ktoś miał na tyle, nie wiem, jakiś pogląd, jakiś, jakiś, jakiś rozkaz dać, żeby, żeby kobietę, która jest po użyciu środka wczesnoporonnego, doprowadzać do, do, do tego typu sytuacji. To jest dla mnie absolutnie niepojęte. Ja nie jestem w stanie tego zrozumieć.
Lewica zażądała natychmiastowej dymisji komendanta głównego policji Jarosława Szymczyka, a wy jako Polska dwa tysiące pięćdziesiąt czego oczekujecie w tej sprawie?
My oczekujemy tego, że jak się zmieni sprawa osoby, które wydały te polecenia i osoby, które uczestniczyły też w tych czynnościach, bo oni wiedzieli, że to są czynności niezgodne z prawem, poniosą konsekwencje.
Ale to także dwie, ale to także dwie policjantki, podkreślmy.
I, I tego naprawdę nie jestem w stanie zrozumieć, jak kobieta kobiecie może coś takiego zrobić. Rozumiem, że one mają rozkaz, ale pewnych rozkazów się po prostu nie wykonuje i to wiemy od czasów już historycznych, tak? Od, od czasu, kiedy, kiedy wydawano różnego rodzaju e, dramatyczne rozkazy.
Sprawa pani Joanny stała się impulsem dla Donalda Tuska do zwołania Marszu Miliona Serc pierwszego października. Czy politycy Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, czy pani lider i pani osobiście weźmiecie udział w tym marszu?
Ja myślę, że jeśli mielibyśmy, znaczy dobrze byłoby, żebyśmy dzisiaj zaprotestowali, żebyśmy nie czekali do pierwszego października z tym, z tym protestem, bo to się dzieje dzisiaj. Nie jestem przekonana o tym, że za chwilę nie dowiemy się, że są kolejne kobiety. Ale jeśli chodzi o marsz, jeśli on ma się odbyć pierwszego października, to weźmiemy w nim prawdopodobnie udział, tak myślę, bo ja mówię w tej chwili za siebie, nie mówię ani, tak jak mówię, no mówię, mówię za siebie. Prawdopodobnie weźmiemy w nim udział, z tym, że musimy oczywiście zachować pewne środki ostrożności, bo to już jest kampania wyborcza, tu jest kwestia finansowania kampanii wyborczej, więc to musi być zrobione tak, żeby tutaj żadnych zarzutów nie było. I powiem jeszcze, że jeśli chodzi o kwestię liberalizacji prawa aborcyjnego, my mamy bardzo ważny postulat, czyli referendum aborcyjne. Polacy chcą referendum, więc będziemy chcieli o tym mówić podczas marszu.
No właśnie, to jeśli jesteśmy przy tym, przy tym wątku, a do marszu jeszcze wrócimy za chwilę. A pani jak zagłosowałaby w takim, w, w takim referendum?
E, Za liberalizacją w sposób absolutnie jednoznaczny, natomiast
Czyli możliwość przerwania ciąży do dwunastego tygodnia.
pytanie referendalne musi zostać ustalone przez panel obywatelski. My mówimy o tym, że to nie politycy powinni to pytanie sformułować, tylko panel obywatelski, czyli ludzie, którzy wcześniej popracują nad tym, nad tym pytaniem.
Bo wasza strategia jest inna aniżeli Koalicji Obywatelskiej. Wy mówicie, że najpierw powinniśmy wrócić do kompromisu aborcyjnego, czyli tego sprzed wyroku Trybunału Konstytucyjnego, wtedy rozpisać referendum i po referendum na podstawie jego wyników zdecydować, co dalej.
Tak. Wie pan, nasza strategia zakłada skuteczność, natomiast liberalizacja ustawy aborcyjnej wtedy, kiedy prezydentem jest pan prezydent Duda, jest niemożliwa. Nie wszyscy w Polsce wiedzą o tym, że prawo zmienia się dopiero wtedy, skutecznie wchodzi w życie dopiero wtedy, kiedy prezydent je podpisze.
Pan prezydent Duda z całą pewnością nie podpisze ustawy liberalizacyjnej. W związku z tym referendum jest po prostu jedyną drogą, jedyną drogą do tego, żeby tej liberalizacji dokonać.
Wróćmy w takim razie do marszu. Doskonale pani pamięta ten czas po czwartego czerwca, czyli po tym pierwszym marszu zorganizowanym przez Donalda Tuska. Koalicji Obywatelskiej urosło, wam spadło. Nie boi się pani podobnego efektu, tylko przypominam, pierwszego października to będzie no niemal dokładnie dwa tygodnie przed wyborami, zakładając oczywiście, że wybory odbędą się w tym najbardziej prawdopodobnym terminie, czyli piętnastego października.
Wie pan, mi, jeśli chodzi o zjawiska, które nastąpiły po marszu czwartego czerwca, to dla mnie ważniejsze jest to, że opozycji jako całości, jeśli chodzi o liczbę mandatów, spadło. I to jest ten efekt, który musimy naprawdę brać bardzo mocno pod uwagę jako cała opozycja, żeby nie dopuścić do tego, żeby kolejny marsz przyczynił się do tego, że nasza wspólna liczba mandatów przewidywanych po tych wyborach spadnie.
No ale jak to zrobić? Chce pani zaapelować do y, uczestników tego marszu, do ludzi, idźcie na marsz, ale po tym marszu nie głosujcie na Koalicję Obywatelską? Nie da się tak zrobić.
Nie, ale tak jak powiedziałam, my będziemy prawdopodobnie uczestniczyli w tym marszu. Może troszeczkę wychodzę przez, przed szereg, bo to jeszcze jakby, tak jak mówię, to, to jest moja, moja opinia, moje przekonanie, że tak będzie.
No, wydaje mi się, tutaj wczoraj na, na, na pani miejscu w gościem wydarzeń był Krzysztof Kwiatkowski, mhm. senator, który mówił, że no, to byłoby takim bardzo dobrym znakiem, bardzo dobrym symbolem, gdyby wszyscy liderzy partii opozycyjnych wzięli udział w tym marszu.
I myślę, że tak rzeczywiście będzie. To jest czas bezpośrednio przedwyborczy, prawdopodobnie, bo prawdopodobnie to będzie tuż przed wyborami. I taka...
Pamięta pani, tylko wejdę w słowo, pamięta pani też to zamieszanie z, przed czwartego czerwca.
Mhm.
Szymon Hołownia i Władysław Kosiniak-Kamysz mówili najpierw nie pójdziemy, potem w ostatniej chwili zmienili zdanie, a potem poszli, ale nie zabrali głosu.
Zmienili zdanie w, ze względu na bardzo wyraźne okoliczności, prawda? Bo wtedy mówi, mówi, mieliśmy do czynienia z tą, z tą, z tą rosyjską tak ustawą, więc to też warto, warto o tym pamiętać.
Których dzisiaj praktycznie już nie ma.
Mhm. Natomiast jeszcze raz powtarzam, e, prawdopodobnie będziemy na tym marszu i prawdopodobnie będziemy tam z naszym hasłem, czyli z referendum aborcyjnym, e, bo jeśli ono ma dotyczyć praw kobiet, jeśli ten marsz ma dotyczyć praw kobiet, e, to myślę, że nasz podstawowy postulat jest tutaj dość istotny.
Czy wie pani, skąd biorą się ostatnie wzrosty Konfederacji w sondażach? Ja przytoczę sondaż Ibris dla wydarzeń. Konfederacja notuje wzrost o trzy i pięć dziesiątych procent do poziomu ponad piętnastu procent. W tym czasie pani ugrupowanie, czyli Trzecia Droga, rośnie tylko pięć dziesiątych procent i może liczyć na niewiele więcej niż jedenaście procent.
W większości ostatnich sondaży ro, rośniemy o około dwa procent, nawet około dwa procent, półtora procent, dwa procent, więc tu wyraźnie, wyraźnie ten wzrost widać. Właściwie którykolwiek sondaż nie wzięlibyśmy, pod obróbkę, także tu tego się, tego się nie obawiam. I tak uważam, i tak uważam, że jesteśmy niedoszacowani.
Konfederacja?
I jeśli chodzi o Konfederację, mam wrażenie, że taki wysyp postaw trochę jednak populistycznych, jakiejś licytacji wyborczej powoduje, że, że Konfederacja po prostu uzyskuje dodatkowe głosy. I tutaj bardzo istotne, my nie wchodzimy w tę licytację. Powiedzieliśmy o to od samego początku. Wtedy, kiedy PiS zgłosiło wniosek o to, żeby osiemset plus, żeby zwiększyć pięćset plus do osiemset plus, my mówimy, nie wchodzimy w tę licytację, bo ona jest szkodliwa dla Polski, ona jest szkodliwa dla, dla, dla naszej demokracji.
Ale wie pani, że Konfederacja rośnie też dzięki wam, to znaczy też dzięki waszym wyborcom, bo z sondażu Ibris dla wydarzeń wynika, że piętnaście procent, piętnaście procent wyborców Szymona Hołowni z wyborów prezydenckich w dwa tysiące dwudziestym roku chce dziś głosować na Konfederację. Czyli wy też tracicie na rzecz właśnie Konfederacji.
A może być inaczej, może to być tak, że, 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 że Szymon Hołownia w trakcie wyborów prezydenckich po prostu przyciągnął to środowisko i w tej chwili po prostu oni, oni zostali przy swoich poglądach.
A no właśnie, w tej chwili oni odpływają. A czy to nie jest przypadkiem, czy to nie jest przypadkiem tak, że po tym jak zawiązaliście sojusz z ludowcami, część tych wyborców szukających zmiany, szukających właśnie jakiejś nowej drogi stwierdziło, okej, jeżeli Szymon Hołownia idzie z jedną z najbardziej systemowych partii, jakich, jaką mamy na naszej scenie politycznej, no to w takim razie on już nie jest tam żadnym nowym tworem na scenie politycznej, jest po prostu częścią systemu, więc idziemy do Konfederacji.
Ja myślę, że Ja myślę, że ci ludzie, którzy głosują na Konfederację, naprawdę powinni otrzymać garść porządnej wiedzy na temat Konfederacji. Przede wszystkim wiedzieć o tym, że Konfederacja jest ugrupowaniem, które chce wyprowadzić Polskę z Unii Europejskiej. I tak po prostu jest. Oni naprawdę, jakby jest bardzo wiele informacji o tym, że, że to jest ich podstawowy cel, która jest przeciwna kobietom, która jest przeciwna demokracji. I my musimy jako Trzecia Droga, jako Polska dwa tysiące pięćdziesiąt dotrzeć do tych, do tych wyborców, którzy poszukują racjonalności w polityce. <clears throat> A my jesteśmy właśnie tą partią, która proponuje racjonalność w polityce, dobre gospodarowanie, Polskę gospodarną zamiast Polski marnotrawnej, która jest Polską PiSu. I mam nadzieję, że dotrzemy do, do, do nich i przekonamy, żeby zagłosowali jednak na nas.
Pani posłanko, to teraz, jak wnioskuję z naszych rozmów przed programem, pani ulubiony temat, bo zapewne docierają do pani plotki o rzekomym pani powrocie do Platformy Obywatelskiej. Czy ten temat w ogóle jest na stole?
Nie ma tego tematu na stole, to jest fake news. Proszę sobie wyobrazić, że ludzie, którzy piszą ten, te, te, te teksty, ja nawet nie chcę ich w tej chwili nazywać dziennikarzami, nawet nie skontaktowali się ze mną. W związku z tym uważam, że te, te informacje podawane w taki sposób są wyłącznie na prawach fake newsa, wyłącznie na, na prawach po prostu absolutnie niesprawdzonej informacji.
Więc, więc nie mają nic wspólnego z prawdą. Moim zdaniem to jest celowo robiona manipulacja.
Przez kogo?
Nie wiem, nie jestem w stanie, to no, mam swoje podejrzenia, ale ponieważ nie wiem, nie mam, nie, nie mam stuprocentowego przekonania, więc nie wiem.
Ale czy to płynie z czwartego czy też piątego piętra, czyli z siedziby Platformy Obywatelskiej?
Proszę pana, jedno, jedyne co trzeba powiedzieć to to, że tego typu fake newsy prowadzą do tego, żeby skłócać między sobą opozycję i w związku z tym ktoś, kto to wypuszcza, powinien mieć świadomość, że szkodzi całej opozycji. Natomiast oczywiście one nie mają nic wspólnego z prawdą.
A kiedy ostatnio rozmawiała pani z Donaldem Tuskiem?
O, przed jego wyjazdem do, do Brukseli, więc nawet nie jestem w stanie zlokalizować w czasie.
A później nawet telefonicznie nie rozmawialiście?
dwa tysiące czternasty rok. Panie redaktorze,
Pojawiają się na przykład takie, takie, takie informacje, plotki, że miała być pani kuszona jedynką w wyborach do Parlamentu Europejskiego.
panie redaktorze, ja już, ja już, ja już to mówiłam wielokrotnie. Nie rozmawiałam z Donaldem Tuskiem ani osobiście, ani przez telefon, ani przez gołębie pocztowe, ani es em esowo, ani, ani e, morsem, alfabetem Morsa.
Okej. Ani przez... Okej. Czyli z całą stanowczością może pani powiedzieć, że choćby się waliło i paliło, nie wróci pani do Platformy przed wyborami.
Nic, w żaden sposób. Nie wrócę do Platformy. Proszę traktować wszystkie informacje, które ewentualnie będą się pojawiały, jako fake newsy, które szkodzą opozycji.
To jeszcze chciałem zapytać o Trybunał Konstytucyjny. Czy pani wie, co tam się dzieje? Wczoraj Trybunał zebrał się, na wniosek zresztą premiera Mateusza Morawieckiego, miał zbadać sprawę dotyczącą tego, co jest pełnym składem, czy dziewięciu, czy jedenastu sędziów. Ale ta rozprawa została odroczona do września, ponieważ nie dotarła opinia od marszałek Sejmu, z parlamentu. No, z tym, że marszałek Sejmu mówi, że nie ma takiego obowiązku, żeby przesłać taką opinię. Czy rozumie pani w takim razie, co w Trybunale Konstytucyjnym się wydarzyło? Bo ma to także znaczenie dla, dla naszych pieniędzy, dla pieniędzy z Krajowego Planu Odbudowy, bo to byłaby furtka, żeby orzec o ustawie o Sądzie Najwyższym, a ustawa o Sądzie Najwyższym mogłaby otworzyć drzwi do pieniędzy na K P O.
Dołączę jeszcze do informacji, które pan przedstawił, jeszcze jedną, że opinia Sejmu w tej sprawie Komisji Sejmowej, Komisji Ustawodawczej, której jestem członkinią, była negatywna. Być może dlatego właśnie nie dotarła do Trybunału Konstytucyjnego, bo była nie po myśli rządu, bo my przegłosowaliśmy negatywną opinię.
Ale w Trybunale Konstytucyjnym nie pojawił się nawet przedstawiciel Sejmu.
No więc wydaje mi się, że właśnie z tego powodu.
Więc o co chodzi tutaj? No więc o co chodzi tutaj w tej rozgrywce?
O nic nie chodzi. O nic nie chodzi, chodzi o już...
Przecież to jest wniosek premiera Mateusza Morawieckiego, a Elżbieta Witek, marszałek Sejmu, jest też przedstawicielką Prawa i Sprawiedliwości, tak samo jak Mateusz Morawiecki.
Panie redaktorze, ja mam wrażenie, że nasi widzowie już się dawno pogubili w tym, o co chodzi w ogóle w całej, w całej tej sprawie. Gdzieś na końcu są pieniądze z K P O. To są olbrzymie miliardy złotych. Z samych dotacji to jest grubo powyżej stu miliardów złotych, które moglibyśmy pozyskać. Pan Suski wczoraj gdzieś w jednym z programów powiedział, że jemu niepotrzebne są te, te pieniądze. Więc chcę panu Suskiemu powiedzieć, że potrzebne są na to, żeby żłobki zbudować, żeby opie- opiekę zdrowotną dofinansować, żeby zbudować ścieżkę, żeby dziecko jakieś nie zginęło na, po drodze. Dla polskich rolników, tam są olbrzymie pieniądze dla polskich rolników i mogę tak wymieniać jeszcze bardzo, bardzo długo. Ten rząd Spowodował, że straciliśmy olbrzymie pieniądze, olbrzymie pieniądze, które były na nasz rozwój, na to, żebyśmy się, żebyśmy byli bezpieczniejsi i pod każdym względem, żebyśmy lepsze, lepiej funkcjonowali jako państwo. To jest niewybaczalne.
Krystyna Pawłowicz ubiega się o funkcję wiceprezesa.